Materiał i przekroje w prętach. Proszę Państwa, zadanie Rama trzy D może nie posiadać ani materiału, ani przekroju, aby otrzymać rozwiązanie. Mamy na ten temat odpowiedni film i odsyłam go tam do niego Państwa. Ale na ogół mamy te materiały. Zasada jest taka. Pierwszy materiał zostanie przyjęty wszędzie. Pierwszy przekrój zostanie przyjęty we wszystkich prętach. I w związku z czym możemy sobie go obejrzeć, czy przede wszystkim jest dobrze przyjęty. Proszę Państwa, no, a możemy to zrobić w powiększeniu i mamy coś takiego. Proszę Państwa, zadajmy inny materiał w słupach, na przykład beton. Proszę pamiętać o jednej rzeczy, że jeżeli mamy jeden materiał w modelu, to będziemy zamieniali stary materiał. To jest domyślna operacja. Jeżeli chcemy go dodać, to musimy dodać nowy materiał. I w tym momencie musimy wybrać elementy z tym nowym materiałem. No i teraz, proszę Państwa, możemy sobie ograniczyć się do betonu i możemy dla niego wybrać nowy przekrój, typowo betonowy. Zrobimy go wyraźnym prostokątem. No i zadajemy wszędzie. Nie zmieniamy na razie osi, no bo nie bardzo wiemy, jak to jest ustawione. Proszę Państwa, proszę popatrzeć. Tak mamy ustawione przekroje, ale chcielibyśmy, żeby te nasze słupy miały przekrój obrócony o dziewięćdziesiąt stopni. W tym celu robimy ustaw przekrój, wybieramy te elementy i mówimy, że oś Z ma być skierowana do osi Y. I to samo po tej stronie. Oś Y i mamy załatwioną sprawę. Możliwość skierowania do plus Y minus Y oczywiście będzie dotyczyło przekrojów niesymetrycznych, których jest jeszcze jak na przykład ceownik, czy, czy w ogóle jakiś kątownik nierównoramienny. Proszę Państwa, w ten sposób to wygląda. A teraz przejdźmy z powrotem do materiałów stalowych i wprowadźmy nowe przekroje w te cięgna, te zastrzały. Przekrój nowy. Niech to będzie kątownik. No i musimy wybrać miejsce, gdzie ten kątownik jest. No i znowuż robimy to bez zmiany. No i popatrzmy sobie, jak się to tu ustawiło. No proszę Państwa, tak trochę, trochę śmiesznie, prawda? Spodziewalibyśmy się, że nasz kątownik będzie to miał jednak bardziej, powiedzmy sobie, jedną półkę leżącą w płaszczyźnie pionowej. Tym razem musimy wybrać obróć przekrój. Proszę Państwa, obracamy o kąt czterdzieści pięć stopni i mamy od razu w tym momencie taką sytuację, jak tutaj. Jeżeli nam nie odpowiada to położenie tego przekroju, no to oczywiście robimy to o dziewięćdziesiąt stopni i w tym momencie mamy ustawione to w taki sposób. Proszę Państwa, jeżeli to będą cięgna i włączymy tą opcję cięgna w tym miejscu, zadaj cięgna, to to nasze ustawianie przekroju jest zupełnie niepotrzebne, ponieważ cięgna pracują tylko osiowo i potrzebujemy tylko i wyłącznie pole przekroju poprzecznego. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o przekroje, operacje, a może jeszcze jedna uwaga, mianowicie jeżeli mamy już przekroje, to w tym momencie w menu elementy pojawia się nam nowa opcja, mianowicie obracanie układu współrzędnych i możemy to robić wokół osi X prime, Y prime i Z prime. Nie powiedziałem, jak jest z tymi układami osi. Włączmy sobie oś V, znaczy przycisk V, on włącza współrzędne. Popatrzmy na te elementy. Oś X prime zawsze będzie biegła wzdłuż osi pręta. Jej kierunek będzie określony w momencie zadawania pręta. Pierwszy węzeł i drugi węzeł. Oś Z jest, oś, oś Y jest osią większego momentu bezwładności zgodnie z wymogami normy E N. No a oś Z jest do niej prostopadła i tworzą razem układ prawoskrętny. No i teraz, proszę Państwa, w tym układzie współrzędnych mamy opisane parametry przekrojowe, będziemy mieli analizowane zginanie ukośne i, proszę Państwa, będziemy zadawali obciążenia typu wiatr. No i w związku z czym musimy mieć to określone, no i dlatego też są tamte operacje transformacyjne w menu elementy. No to tyle byłoby, jeżeli chodzi o sprawy przekrojów i materiałów w prętach.